Cyberbezpieczeństwo. Jest wiele powodów niedostatecznej troski o bezpieczeństwo w sieci. Najpowszechniejsze to niska świadomość zagrożeń ze strony pracowników, rozproszona odpowiedzialność oraz brak właściciela cyberbezpieczeństwa w organizacji. W trosce o bezpieczeństwo firm zaprojektowaliśmy szkolenie e-learningowe poświęcone tematyce cyberbezpieczeństwa i zagrożeń z nim związanych. Szkolenie Asseco Academy z zakresu cyberbezpieczeństwa to dwugodzinny e-learning podzielony na 10 lekcji wspartych interaktywnymi ćwiczeniami. Kurs powstał z myślą o potrzebach osób, które na co dzień korzystają z internetu zarówno na urządzeniach stacjonarnych, jak i mobilnych. W trakcie szkolenia uczestnik dowie się, w jaki sposób uchronić się przed nieautoryzowanym dostępem do urządzeń oraz danych na nich przechowywanych, w jaki sposób zadbać o bezpieczeństwo swoich haseł, jak zabezpieczyć swoje dane. W szkoleniu zastosowane zostały elementy aktywizujące użytkowników, informacje zwrotne z omówieniem przypadków, atrakcyjne i zróżnicowane ćwiczenia pozwalające na utrwalenie zdobytej wiedzy oraz testy ją weryfikujące. Zapoznaj się z przykładową lekcją dotyczącą phishingu.
Ataki za pomocą e-mail. W tej części szkolenia zajmiemy się tematyką fałszywych e-maili. Jak je rozpoznać, jak się bronić oraz co zrobić, jeśli jednak zostaniemy złowieni. Co to jest phishing? Nazwa brzmi podobnie do phishing, czyli po angielsku łowienie ryb. W przypadku phishingu przestępcy, podobnie jak wędkarze, stosują przynętę, na którą powinny złapać się ofiary. Jako przynęta może wystąpić fałszywy e-mail czy SMS-y. Oszuści działają także za pośrednictwem komunikatorów i portali społecznościowych. Zapoznaj się z treścią ekranu, aby dowiedzieć się, jakie mogą być skutki phishingu. Jak nas łowią? Oszuści zdobywają zaufanie ofiary, podszywając się pod rozpoznawalne firmy i instytucje. Banki, urzędy, portale aukcyjne, firmy kurierskie i telekomunikacyjne, a także firmy, w których pracują łowieni. Celem oszustów jest najczęściej skłonienie ofiary do kliknięcia w link zamieszczony w spreparowanej wiadomości, który prowadzi do stworzonej przez nich strony internetowej. Strona ta jest łudząco podobna do autentycznej witryny firmy czy instytucji, od której rzekomo pochodzi wiadomość, co ma przekonać ofiarę, że loguje się na przykład do autentycznego serwisu transakcyjnego swojego banku. W efekcie ofiara de facto sama udostępnia przestępcom swoje dane. Powszechną praktyką jest także rozsyłanie fałszywych maili, których treść skłania internautów do pobrania szkodliwego pliku, który umieszczony jest w załączniku.
Jak to działa? Przykład: wiadomość z systemu wewnętrznego. Jednym ze sposobów wykorzystywanych przez oszustów jest rozsyłanie wiadomości udających wiadomości z wewnętrznych serwisów firmowych, z działu technicznego, księgowości, kontrolingu. Zapoznaj się z zawartością ekranu i wykonaj polecenia. Jak to działa? Przykład: problem techniczny. Oszuści często podszywają się pod pracowników działu wsparcia, pomocy technicznej i tym podobnych. Szczególnie nieprzyjemna jest obawa przed zablokowaniem konta czy utratą danych. Stąd łatwo jest dać się zmylić wiadomościom sugerującym taką możliwość w przypadku niewypełnienia poleceń podobnych do tych z e-maila otrzymanego na skrzynkę szkoleniową. Zapoznaj się z wiadomością i wykonaj polecenia. Nie daj się złowić. Lista porad. Poniżej znajdziesz kilka zasad, których zastosowanie pomoże Ci ustrzec się przed wyłudzeniem danych. Klikaj poszczególne kafelki, aby odkryć szczegóły. Pracujesz w firmie ABC. Czy Twoim zdaniem wyświetlona wiadomość jest próbą phishingu? Pracujesz w firmie ABC. Czy Twoim zdaniem wyświetlona wiadomość jest próbą phishingu?
Pracujesz w firmie ABC. Czy Twoim zdaniem wyświetlona wiadomość jest próbą phishingu? Pracujesz w firmie ABC. Czy Twoim zdaniem wyświetlona wiadomość jest próbą phishingu? Poniżej widzisz przykład phishingu. Wskaż, które cechy wiadomości świadczą o próbie wyłudzenia danych. Gdy zorientujemy się, że mogliśmy paść ofiarą oszustwa, należy jak najszybciej podjąć określone działania. Uzależnione są one od tego, czy incydent miał miejsce na sprzęcie służbowym czy prywatnym. W przypadku sprzętu służbowego należy poinformować odpowiednie jednostki bezpieczeństwa w organizacji i oczekiwać na wyraźne wskazówki. Samodzielnie nie decydujemy o odłączeniu sprzętu. W przypadku sprzętu prywatnego należy niezwłocznie przeskanować urządzenie oprogramowaniem antywirusowym, dokonać zmiany najważniejszych haseł. Dla bezpieczeństwa warto również skontaktować się ze swoim bankiem i poinformować go o możliwości wycieku danych do logowania czy danych kart płatniczych. W kolejnym kroku wejdź na stronę internetową Zespołu Reagowania na Incydenty Komputerowe CERT Polska https://incydent.cert.pl. Wypełnij krótki formularz online, dołącz podejrzaną wiadomość i wyślij. Jeśli masz uzasadnione podejrzenie, że jesteś ofiarą oszustwa lub wykryłaś, wykryłeś podejrzenie oszustwa, zgłoś niezwłocznie ten fakt także policji lub do prokuratury. Pomyślnie dotarliśmy do końca lekcji Ataki za pomocą e-mail. Dowiedziałeś się, jak działa phishing e-mailowy oraz jak się przed nim ustrzec, a także co zrobić, gdy jednak padniesz ofiarą oszustwa.
Jeśli jesteś zainteresowany pełną wersją kursu, skontaktuj się z Asseco Academy.